Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Tutaj koledzy Sebastian i Rafał mają przed sobą i my dzięki temu widzimy, że oni to przygotowali. Mamy produkty firmy PRIMA i produkty te koledzy tutaj przygotowali w dwa takie zestawy. Ja tylko przypomnę o tych zestawach, jak co wchodzi w skład, możemy zobaczyć sobie na stronie i jak to stosować. Też dużo możemy dowiedzieć się z filmów, które wcześniej nagrywaliśmy. Między innymi byliśmy tutaj kiedyś wspólnie z kolegą Sebastianem i z Andrzejem Głazikiem z firmy PRIMA u księdza Jerzego Kostorza. Tam jeszcze byliśmy przy okazji, mieliśmy kolegę Denisa Sufnera. Oni opowiadali szczegółowo, jak stosują te produkty w trakcie lotów. I tutaj mamy właśnie takie dwa zestawy, które zostały przygotowane w sklepie dla hodowców kropka p l w Krosinie. Jest to mianowicie zestaw ten tutaj po prawej stronie, który tutaj teraz pokazuję. On jest taki dość rozbudowany, duży. Jest to zestaw, który jest w-, przygotowany pod plan, który nam opowiadał właśnie w tym filmie, co byliśmy wtedy z Sebastianem, ksiądz Jerzy Kostorz. Natomiast tutaj mamy taki zestaw troszeczkę uproszczony dla osób, które nie mają może tyle czasu, pieniędzy i chęci poświęcić dla gołębi, ale chciałby też sobie tutaj skorzystać z tych suplementów. No i teraz więcej o tych zestawach, o cenach powiedzą nam koledzy Rafał i Sebastian, którym po prostu oddaję głos. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Tak jak Krzysztof wspomniałeś, serdecznie pozdrawiamy księdza Jerzego. To jest zestaw właśnie według jego pomysłu i z rozpiską, przygotowany wspólnie z firmą PRIMA, także tutaj jest bardzo szeroki zakres tych produktów, no z uwagi, że no ksiądz Kostorz wiadomo mocno lotuje gołębiami młodymi, no i wtedy ta suplementacja też musi być mocniejsza, jeśli chcemy powiedzmy tutaj zrobić no, mocny wynik na młode. I tutaj do tego zestawu dołączamy właśnie rozpiskę, w jaki sposób stosować te produkty, w które dni, jak to, jak to ma wyglądać.
Mhm.
Tutaj jest z kolei zestaw mniejszy, to jest taki zestaw powiedzmy uznałbym za delikatny, ale też wspomagający gołębie w zależności od, od powiedzmy długości lotu, w zależności od tego, jakie jest obciążenie, czy z wiatrem pod wiatr, to wtedy te produkty troszeczkę inaczej się stosuje, ale tak jak Krzysztof wspomniałeś, jest wiele filmików na ten temat, czy tutaj Denis też, tak jak mówiłeś, opowiadał na ten temat, więc można sobie obejrzeć, nie będziemy się powtarzać. To jest taki zestaw dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt sześć złotych kosztuje.
Dwieście pięćdziesiąt sześć.
No ten jest troszeczkę droższy, bo ten cały zestaw produktów tutaj to jest siedemset sześćdziesiąt złotych. Tutaj mamy Quicker też gratis. No u nas na stronie Quicker gratis.
To pokażmy tutaj. Są probiotyki, tak tylko rzucimy wzrokiem.
Jeden jest, a drugi, drugi jest od nas, od nas gratis, tak jest.
Mhm.
No i ten zestaw, zestaw tutaj jak gdyby to jest ten powiedzmy wyczynowy, a tutaj bym powiedział, że to jest taki no bardziej, bardziej lightowy.
Lightowy jak to. Tak jak mamy Coca-Colę.
Tak jest.
Light, zero, normalną.
Także u nas możecie sobie koledzy tutaj wybrać co chcecie, zawsze są jakieś bonusy. Oczywiście od dwustu złotych wysyłka gratis jest, także te, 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 te zestawy są też objętą wysyłką gratis. Można sobie sprawdzić produkty PRIMA też na gołębiach, na gołębiach młodych, jak, jak to będzie tutaj działało. No i serdecznie zapraszamy, żeby zapoznać się z tymi produktami, czy też pojedynczymi, czy też w zestawach. Tutaj zawsze u Rafała można złożyć zamówienie, czy też telefonicznie, czy przez naszą, naszą stronę internetową w w dla hodowców kropka p l.
I co? No reszta i, i tutaj wiele informacji można znaleźć, czy u Ciebie, Krzysztofie, na filmach y, z kolegą Andrzejem Głazikiem, czy tak jak mówiliśmy.
Bo mamy dużo często właśnie z kolegą Andrzejem i z, i z księdzem Jerzym Kostorzem, ostatnio i kolegą Cezarym Hałatem, i tam jeszcze byli inni, Tomek Rumiński, którzy korzystają z tych produktów.
Jest dużo materiałów tutaj jest. Zgadza się. Tak jest.
Oni pokazywali właśnie, jak te produkty stosować, na co zwrócić uwagę. No i co, co ważne, bo tych produktów jest taka masa tutaj, zwłaszcza w tym zestawie takim powiększonym, tym takim wyczynowym, jak kolega Sebastian powiedział. I co ważne, one są produkty, które wykorzystamy na pewno, jeżeli nie w, w lotach, to wykorzystamy później przy okresie przygotowania pierzenia, yy, przygotowania do rozpłodu.
Pierzenia, tak, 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 dokładnie.
No po prostu cały czas możemy skorzystać. Nic się nam nie powinno zmarnować.
Zgadza się. No w pierzeniu tak samo gołębie musimy utrzymać no, w jak najlepszej kondycji, żeby to się odbyło jak, jak najlepiej. Także miejmy nadzieję, że będzie taki sezon udany na młode, że te wszystkie produkty hodowcy zużyją, a jeśli nie, to zawsze jest ta alternatywa i, i można, można sobie w rozpłodzie wykorzystać.
Dobrze. Także przypominamy, cena tego zestawu mniejszego jest dwieście i zestawu większego tego siedemset sześćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt sześć złotych, siedemset sześćdziesiąt.
Także zachęcamy wszystkich, bo warto tu taki kupić, gdyż dodatkowo zyskujemy to, że tutaj w tym dużym zestawie jeszcze jeden Quickor gratis.
I plan lotowy.
I plan lotowy. Plan lotowy też u nas na stronie, można sobie tam pobrać, wejść. Na pewno link koledzy będą bez problemu mogli znaleźć. No i co pozostaje nam nic innego? Życzyć dobrych lotów i sukcesu przede wszystkim w tych lotach.
Do, dobrych lotów, tak jest, i samych sukcesów. I tego życzymy.
Dziękujemy, do zobaczenia. Dobry lot.
Dziękujemy, dobry lot.